Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. To żeby nie przedłużać, zbieramy wojsko, dlatego że poprzednio cały czas... E, tutaj ucieka klanu? A, cały oddział. O! Mamy kolejny zamek szkocki. Może być w tym miejscu kolejny pluton łuczników. Łucznicy są dość skuteczni w walce wbrew pozorom. Jak myśl, yy, bardziej skuteczni niż myślałem, może tak, yy, tak przy tym obstańmy. Yy, dobudujcie tutaj kolejny ratusz, dlaczego by nie? Póki możecie. Gospodarka musi też lepiej funkcjonować i to w trybie pilnym. Tutaj potrzebujemy osiemnaście i pół tysiąca, właśnie o to mówiłem. Możemy zabrać dziesięciu jeszcze do zbierania żywności. Tylko... Tak, dobra, jednego zaznaczę sobie w ten sposób. Tylko że produkcja żywności jeszcze nam trochę kuleje moim zdaniem. No i możemy jeszcze przyspieszyć produkcję chłopów. Na razie wróg chyba nie planuje nas atakować, ale kto go tam wie. Ile mam? sto piętnaście, to potrzebuję jeszcze pięciu. Zamek szkocki, dawajcie jeszcze pięciu. Mm, tak, żywność na złoto od razu. Dobra, to się zbliżamy do tego, co potrzebujemy. Powoli, ale nie ugięcie. dziesięciu kolejnych do zbierania żywności. Idą i idą. Nastawiam z tej strony, bo nie wiem, czy tutaj nie będą jeszcze ataki szły. Wiecie, lepiej, lepiej zapobiegawczo postawić sobie jednostki, niż potem mieć problem. Yy, przyda nam się to, bo nie będę czy budowałem. Yy, dobrze, powstali. No to nasza pierwsza armia łuczników. Nasz pluton. Teraz szybko kolejny tworzymy. Mm, to jest niestety za drogie jeszcze. Do momentu, dopóki nie użyję tego na maksymalnych możliwościach. No i nie miałem tego jeszcze. To najpierw technologię tutaj zrobię wszystkie możliwe, tylko zrobię to za moment. Najpierw potrzebuję kopalnię złota mieć rozbudowaną.
Mm, tak, pluton łuczników zostanie szybko zmasakrowany, ale niestety nie poradzę po prostu. Muszę im mieć po prostu więcej. I muszę poprawić technologię jeszcze. Oni się sprawdzą, tylko nie od razu. I nie jeden pluton, a kilka potrzebuję. A, bo tu w ogóle oficer jest jeszcze wrogi. No tak, połowę plutonu straciliśmy w jednym rzucie. Nie ma tragedii. Połowę plutonu straciliśmy tylko. Nie, nie ma tragedii, czyżby znowu. Nie, no dobra. O, ale za to nie zauważyłem, że już mogę to zrobić. Aha, artylerii. Jeszcze im brakowało do szczęścia. Super. Myślimy tutaj te organki. Szermierz do pomocy. Trzeba zniszczyć artylerię tutaj. No tak, w temacie pierwszego plutonu. Mm, tak, to, to w ogóle stacyjne wrogie jednostki. Ci się wycofują. Wy się na chwilę wycofajcie. Wy dajcie im spokój. Szybko haubice trzeba zniszczyć. Szybko ruchy. Tutaj po haubice. Szybko, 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 szybko. Trzeba je zniszczyć. Dobra, wycofajcie się jak najszybciej. Mm, tak, w temacie plutonu. Ustawcie się tutaj. Tak, teraz potrzebuję dwadzieścia jeden tysięcy. To jest do ogarnięcia, ale za chwilę. Zapomniałem o was. dwudziestu, czterdziestu. O właśnie, wasza czterdziestka. Szybko do drewna. Drewno też mogę sprzedawać. Stąd mogę zabrać dwudziestu chłopów, dlaczego nie do kamienia. Też mogę sprzedawać, jak powiedziałem. Ilu was jest? Też dwudziestu. Do kamienia. Szybki rozwój gospodarki jest teraz kluczowy. A ciebie nie potrzebuję do szczęścia. Tutaj nie stój chłopie, nie stój, wycofaj się. Rozwoję swoje organki, prawda? Nie, już myślałem.
No dobra. Kolejny pluton będzie z tej strony, ale to za moment. No tak, w tym temacie, <laughs> tak powiedziałem wcześniej. Może być techniczny problem. Zwiększę przynajmniej produkcję drewna jeszcze. Wiecie, drewno się nie zużywa, w sensie, że... Co tam się znowu dzieje? Haubice, no bo jak żeby inaczej. No dobra. Jakie w ogóle chamstwo. Szybko haubice zniszczyć. Najpierw haubice. Teraz do walki. Jak to się stało, że zaatakowali yy, kopalnię, jest, czy tak zapytam? Wy... Chociaż to naprawcie w miarę możliwości. Hmm. Wiecie co? Zrobię trochę inaczej. Wczytam. Tak, wczytaj. Nazywam to dlaczego? Dlatego, że zawsze do tej pory używałem janczarów w taki sposób i nie było problemu. Tylko teraz zauważyłem taką anomalię, że... Yy, anomalię, to nie jest anomalia, to jest oczywiste w sumie, że wróg nie przerywa ataków i nie atakuje sprawy. No to mogę wszystkie siły skupić w jednym miejscu. Po pierwsze, idźcie tutaj. Tak, e, wszystkie siły mogę skupić w jednym miejscu, tak jak powiedziałem, e, nie muszę przejmować, bo z tamtej strony takie nie idą. Organki mogą już e, robić tutaj krzywdę wrogom. Wy stańcie najpierw tutaj, się trochę podleczycie. Mm, wy. Jak skończyliście to, to to budujcie to. To jak najszybciej kolejny pluton. Tylko mała rzecz. No od razu róbcie technologie związane z wojskiem. Dlaczego wy idziecie tutaj? No w sumie... Bardziej sobie chyba nie zaszkodzicie, jak spróbujecie tutaj wryżnąć. No trochę sobie zaszkodzą, ale to akurat jest nieważne. Ważne, że robię tę technologię szybko.
O, i tutaj jeszcze. Mm, tak, dawajcie mi to. Artylerię potrzebuję jak najszybciej. Mm, dobra, szybko. Kolejną wojskową technologię w trybie pilnym. Czego? Złota im brakuje. Złoto to zaraz jechałem, super. Potrzebuję złoto, żeby produkować złoto. Ilu was jest? sto piętnaście, potrzebuję jeszcze pięciu jak najszybciej. Dobra, wy się wycofajcie tutaj. Wy się wycofajcie. Morganki, stójcie tutaj, czekajcie na atak. Będzie jeszcze czterdzieści do produkcji żywności. Wiecie co robić. No, walcie tutaj. No celne jak cholera. Dobra, wyjedźcie tu trochę bardziej na przód. I czekam na kolejny wrogi atak. Stąd potrzebuję sześćdziesięciu chłopa. Na razie do drewna. Idźcie. Teraz dziesięciu chłopa do kamienia. Dawajcie jeszcze dziesięciu chłopa do drewna. I znowu dziesięciu chłopa do kamienia.
Jak ja wam zaraz postrzelam. Przygrupujcie się chociaż. No teraz ziewają, widzicie? Artylerzyści od siebie boleści. Ale patrzcie, w ogóle celnie strzelają. Na kolejny punkt będę musiał jeszcze chwilę poczekać. W ogóle przydały mi się artyleria. Hmm, potrzebuję was jeszcze osiemnastu, dziewiętnastu, dwudziestu. No dobra. Może bardziej tutaj. Idźcie do drewna. A wy do kamienia, szybko. Nie mam marnotrawstwo złota, ale chwilę muszę lepiej walczyć. Innej opcji nie ma za bardzo. A ty dlaczego nie strzelasz? Zawiesiłeś się? Tak. Hm. Mogę jeszcze poprawić ich zdolności strzeleckie, ale mogę ta e, tarczę zwiększyć. Stój. Organki same sobie zniszczone prawie. Ehm, dobra, czy mi się podoba, czy nie potrzebuję artylerii. pięć, pięć.
Hmm. Ten oddział będzie masakrowany, już widzę. Dasz to postrzelać? Ty, konkretnie ty. Nie masz kogo za bardzo. Hmm, dobra. Hmm, nawet nieźle teraz walczą. Zrobienie tej technologii było dobrym pomysłem. Hmm, potrzebuję trzydziestu, żeby dobić do pełnej setki. O właśnie, do drewna. O, będzie w którym miejscu. I drugie tyle. Czy mi się to podoba, czy nie, do kamienia. Okej. Wy musicie przegrupować się na tyłach, szybko. Nie musimy się tu szybko fortyfikować. Ten pluton nie jest jeszcze gotowy, to jest najgorsze. Na artylerię chwilowo nie mamy też co liczyć za bardzo. Drewno zaczęło nam masowo przybywać kamienia. Tyle dobrego. Kolejna dwudziestka może iść do produkcji żywności. Bo to też musimy trochę przyspieszyć. Dobra, trochę złota nam przybyło w końcu. Teraz potrzebuję dwunastu chłopa. Do zbierania złota. A jak wam tutaj idzie? Do krew z nosa. Ale idzie, to najważniejsze. No okej. Teraz potrzebuję dwadzieścia jeden tysięcy. Dobra, do ogarnięcia. A, bo artyleria swoje kosztuje. O, to samo, ale potrzebuję kamień sprzedać. I zobaczcie różnicę, jaka przebitka. Dlatego warto inwestować w rozwój gospodarki. Na tym polega cały patent sytuacyjny. Czyli jak mamy tylko łuczników, ale tak wykorzystać łuczników, żeby to była potęga militarna. Za chwilę będzie kolejny pluton łuczników, więc będziemy mieli jeszcze większą przewagę. Mogę dobudować? Mogę dobudować. To najważniejsze. To postawcie to w tym miejscu. Dobra.
Szybko ruchy. Znowu artyleria wroga atakuje nas. Twoje zwycięstwo poważnie zaniepokoiło szkocki parlament. Na jego prośbę oddział przymierza dowodzony przez Williama Baileya powrócił z Anglii. To doświadczony przywódca, walczył niegdyś pod wodzą samego Gustawa Adolfa. Nie martw się, mam pod swoim sztandarem wielu żołnierzy, którzy służyli u szwedzkiego króla. Eee, jakie zwycięstwo? Jestem ciekawy. Przegapiłem wątki, kiedy odniosłem zwycięstwo. O, nie udało mi się jej wycofać. No chamy, jedne prosaki nie myte. Na kolejny pluton królowy nie mam co liczyć, więc te dwa plutony. Spróbujcie zaatakować po prostu. Szybko tutaj. Skąd oni strzelają? A stąd, patrzcie. Tył, zwrot. Cwaniaki. Widzieliście to sami. Wróg tu co, trochę cwaniakuje. To jest gotowe, gotowe. To tu niech się gromadzi kolejny oddział, bo tu najlepiej. Teraz drewno. Jeszcze lepiej wyszło. To ma zwiększy piętnaście. Bardzo dobrze. Waszym celem tu. Dwa plutony izolacją. Ten pluton w końcu gotowy. Jeszcze cztery potrzeba. W sumie niezbyt dobrze to wygląda z tego co widzę.
Nie da się uratować sytuacji, naprawdę? Nie do końca to przemyślałem. M ten, to znaczy w sensie zwycięstwa to niestety poniosłem klęskę. Mm, tak, e, nie przewidziałem tak zmasowanego ataku. No to tak, e, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Dlatego, że to jest ostatnie dotowania. E, potem pomyślę, mam dobry zapis, e, znaczy go chyba nie skasowałem. Więc e, pomyślę później jeszcze, jak to zrobić. To dziękuję za uwagę, jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny moim kanale. To trzymajcie się i cześć!